Rozpoczęliśmy już kolejną edycję. Seniorzy nie mogli się doczekać, chcieli wyjść do ludzi, poruszać się. Brakowało chyba też przede wszystkim takiego spotkania towarzyskiego, co można też zauważyć. Czasami niektóre osoby przychodzą, mimo że nie grają ze względów problemów ze zdrowiem, a i tak przychodzą, siedzą na ławeczce i, i towarzysko przeżywają nasze rozgrywki.
Byliśmy cały czas w kontakcie z panią Karoliną, czekaliśmy na rozpoczęcie sezonu. Miejmy nadzieję, że to będzie się rozwijało. Próbujemy angażować klubowiczów, nawet zaprosiłem żonę do współpracy w gry. Czasami ze mną wygrywa, ale chodzi o to, że bawimy się wspólnie i tu chodzi o wspólną zabawę na świeżym powietrzu.
Cieszymy się bardzo, że pogoda dopisuje i możemy troszeczkę potrenować na świeżym powietrzu. Na pewno miłe spędzenie czasu, spotkanie z przyjaciółmi, znajomymi.
Chodzi nam o to, żeby się zintegrować tutaj ze społeczeństwem. Mamy tutaj inne atrakcje też, typu właśnie jeszcze gimnastykę, mamy spotkania w klubie, mamy tutaj te bule, yy, mamy nordic walking też, ale to tak spontanicznie i bawimy się wspólnie w ten sposób, żeby właśnie integrować i aktywizować tutaj osoby, które są takie w wieku powiedzmy sześćdziesiąt plus. W ramach tego grania kreatywnie pomyślałem, żeby może coś takiego konstruować, które by bardziej bawiło i powiedzmy angażowało do pewnych też ruchów typu skłony, typu przysiady i udało nam się taką grę nową wymyśleć, która będzie może opisana, potem przekażemy szkolnemu związkowi, żeby ewentualnie rozpropagować ją w innych miejscach.
We wtorek o godzinie dziewiątej trzydzieści godzinna gimnastyka w sali Pogodna Jesień. Później o godzinie jedenastej gra w bule, również przy ulicy Inflanckiej na bulodromach oraz w środę od godziny szesnastej również bule przy ulicy Inflanckiej.